Cześć, mam na imię Daria, witam Was znowu w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy cheeseburgery, ale nie takie zwykłe, bo będzie to wersja wegańska. Zamiast sera użyjemy takiego wegańskiego sera, który nie ma w sobie żadnych produktów pochodzenia zwierzęcego, także zapraszam, popatrzcie, jakie mamy składniki. Tu mam bazę dla naszych burgerów wegańskich. Jest to kasza jaglana, 100 g surowej kaszy, którą ugotowałam. Pamiętajcie, że kaszę jaglaną warto przelać kilka razy wodą, żeby pozbyć się goryczki. Tutaj mamy 20 g płatków drożdżowych, 70 g słonecznika i 30 g pestek dyni, dwie marchewki, cebula czerwona i 3 ząbki czosnku, 50 ml oleju rzepakowego. Tutaj mamy 30 g mąki owsianej, przyprawy, papryka wędzona, pieprz czosnkowy, kurkuma i sól i dwie łyżki sosu sojowego. Zabieramy się do prażenia naszych nasion słonecznika i pestek dyni. Tutaj mam dwóch pomocników, więc burgery na pewno wyjdą z ich pomocą rewelacyjne. W międzyczasie, jak będą nam się tutaj prażyły nasze nasionka, zabieramy się za blendowanie. Ja będę marchewkę, cebulę i czosnek tutaj blendować, szatkować właśnie w takim melakserze. Jeżeli nie macie takiego urządzenia, to można po prostu zetrzeć na tarce, a cebulkę pokroić w kostkę. Oczywiście mam taki specjalny nożyk do tego, nie jest to zwykły, tylko właśnie taki do szatkowania. Tak wyglądają moje zblendowane warzywka. Pamiętajcie, żeby włączyć sobie piekarnik, żeby mieć już zagrzane, jak będą gotowe burgery, więc załączamy sobie termoobieg 180 stopni. Teraz nic prostszego, mieszamy wszystkie składniki razem. Warzywa, płatki drożdżowe, olej rzepakowy, mąka owsiana, nasze przyprawy i sos sojowy. Nasze ziarenka już powoli dochodzą. Jak będzie uwalniać się taki charakterystyczny, fajny zapach prażonego słonecznika, to znaczy, że będą gotowe. Pilnujcie sobie, żeby nie spalić, bo wtedy nasiona będą gorzkie. Czy nasze nasionka już nabrały fajnego koloru? Wrzucamy do naszej kaszy jaglanej. Całość powtórnie mieszamy.
I nasze burgery są prawie gotowe. Tak wygląda nasza baza na nasze burgery. No tutaj już pomocnik ma smaka, żeby sobie skosztować. I teraz tak, przygotowałam sobie blaszkę, wyłożyłam ją papierem do pieczenia. I bardzo fajną metodą, żeby nam się burgery fajnie formowały, jest delikatne zwilżenie dłoni. Albo można to zrobić za pomocą wody, albo olejem. Ja sobie delikatnie przesmaruję ręce olejem i będziemy formować burgerki. Nabieramy masę i formujemy mniej więcej w wielkości bułki, jaką mamy. O, takie zgrabne, okrągłe kotleciki. Wyszło mi 6 takich kotlecików do burgerów. Wkładam na środkową półkę do piekarnika 180 stopni. Ustawiamy czas 20 minut i po tym czasie będziemy obracać nasze kotleciki na drugą stronę. Minęło 20 minut, obracamy nasze burgery. Mam taką łopatkę. Z jednej strony bardzo fajnie się tutaj przyrumieniło. I wkładamy na kolejne 20 minut. Zostały 4 minutki do końca pieczenia. Kładę na jednego kotlecika nasz wegański ser o smaku cheddara. Zapomniałam jeszcze o bułeczce. Taką pełnoziarnistą bułkę przekrawam na pół i wkładamy razem z naszym serkiem. Już na podpieczoną bułkę nakładam sos. Tutaj mam łyżeczkę wegańskiego majonezu i łyżeczkę keczupu. Nakładamy dowolne warzywa. Ja dam sobie szpinak. Kolejno nałożę sobie mojego burgera. Kawałek pomidorka, papryki, kiełków, ogórek, papryka i cebulka. I górę bułki również smaruję naszym sosikiem. Burgera składamy, żeby nam się nie rozwalał. Wbijamy patyczek do szaszłyka. Tak prezentuje się nasz gotowy burger wegański. Bardzo prosty, a co najważniejsze zdrowy i smaczny. Smacznego!